Hej, dzisiaj wam pokażę, jak dodać customowy seed do świata oraz jak stworzyć świat płaski. Pierwsze co robimy, to klikamy stwórz nowy świat, następnie zaawansowane i tutaj możemy wpisać nasz customowy seed albo jakiś, który znaleźliśmy na internecie. Następnie zakładka płaski świat, możemy włączyć albo wyłączyć. Jeżeli włączymy, to płaski świat będzie wyglądał właśnie w taki sposób. Mamy też tutaj inne opcje jak mapa początkowa, skrzynia bonusowa, czyli od razu po zrobieniu nowego świata będziemy mieli jakieś temy. Pokaż współrzędne, blokowanie przepisów, ogień się rozchodzi, ten wybucha, bloki odrodzenia eksplodują, łupy wypadają z mobów, samoistna regeneracja, surowce z bloków i od razu gdy umrzemy, od razu się będziemy respić, a nie będziemy mieli tego ekranu, aby powrócić do menu czy się odrodzić. I odległość symulacji, czyli na jaką odległość będzie się działa symulacja. Jeżeli chcemy mieć większą wydajność, to wybieramy najmniejszą wartość, czyli 4 chunki. Jeżeli chcemy mieć jak mniejszą wydajność, ale większy fan z rozgrywki, to wybieramy 8. Ja wybiorę 4. I to tyle. Jeżeli Wam pomogłem, to zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Bye.